Partnerem filmu jest firma Blaze Technology and Design. Obróbka skrawaniem na maszynach CNC i projektowanie CAD/CAM.
Materiał bonusowy z Jeleniej Góry i rekonesansu na trasie, ponieważ jest ze mną Zuzia. Zuzia jest zawodniczką w wieku 11-12 lat, ściga się w żaczkach i to jest całkiem niezłą żaczką, bo coś tam ostatnio słyszałem, że sporo wygrywa, dokładnie skałka z lewej. Także mamy dzisiaj misję, żeby sobie właśnie dobrze objechać trasę dla żaków, zapoznać się z przeszkodami i co najważniejsze, wykminić to tak, żeby patent na te wszystkie przeszkody był jak najlepszy i jak najbardziej optymalny. O, super. Sekcja startu mety. Nie, no nie ukrywaj się, tu jesteś dzisiaj główną bohaterką tak naprawdę. Sekcja startu mety niby prosta, tylko tu problem jest taki, że najeżdża się tak naprawdę z podjazdu i tam pod bramą właśnie startu mety no nie ma za bardzo prędkości, jak człowiek jest zmęczony, a tu do pokonania jest taka sekcja właśnie trochę kamyczków, trochę jakiś mul, coś takiego, więc tutaj znowu cała sztuka będzie polegała na tym, jak to zrobić tak, żeby się jak najmniej zmordować i najwięcej prędkości oszczędzić. No to tak, plan działania. Dla Ciebie ta lewa linia jest bez sensu, bo jest tabelka, która hamuje i trzeba by to jeszcze, wiesz, marnować na tę siłę. Więc Ty przejeżdżasz to po tych kamyczkach, tędy, one są tutaj najbardziej możliwie płaskie. Myślę, że musisz trafić albo tutaj, albo nawet nie wiem, czy nie lepiej tutaj, wiesz, taką linią właśnie tutaj i ona jest taka najprostsza do wykonania. Lecisz sobie dalej i tutaj myślę, że chyba jednak najlepszą opcją będzie przejechanie sobie przez tą belkę w tym miejscu, gdzie ona jest taka najbardziej rozwalona przez wszystkich, bo wszyscy ją niestety mordują, tak jak tata właśnie. I już wskakujesz na tą taką domyślną ścieżkę i tutaj sobie przetestujesz, jak wolisz jechać. Czy znowu przez belkę, albo ewentualnie tu się tak przytulić po prostu po tym kamyczku, nie? Myślę, że no, więc zaraz zrobimy testy.
Ja nie lubię belek, nie umiem przejechać.
Przytulić się po tym kamyczku tutaj. Wydaje mi się, że to może być ok. Tu jest takie coś. Czy jest to problem?
Nie.
No też mi się tak wydaje, więc super. No i tak już kończąc, no to tu jest taka hopka, ale de facto no bez żadnej dziury ani niczego, więc gdzie spadniesz, będzie dobrze, tak? No i uwaga, przejazd. No i dawaj, i lecisz. I przez belkę teraz. Tak, główna linia teraz lewą. Super. No i teraz już do końca. Do końca, no ciach.
No i mamy to. No i dawaj tutaj z szerokiej za kamyczkami. Tak jest, dawaj, dawaj, dawaj i jedź, po prostu jedź, tak. No i super. No, także takie sprytne patenty właśnie się można takie coś wymyślić. Staram się cały czas dopasować, że tak powiem, linię przejazdu do potrzeb zawodnika. I dzięki temu, że tu sobie można wjechać, to tutaj można sobie fajnie skręcić i nie trzeba robić tej skałki w całości, tylko można się tu przytulić i tak naprawdę jest linia po gładkim. I teraz całość razem z częścią drugą, elegancko. Tu na lewo delikatnie i celujesz, jedź, jedź, pozwól mu jechać. Tak, no. No i właśnie tu mamy kolejną taką skałę, taka domyślna linia tutaj przez środek, jest taki uskok, zjazd. No ale tutaj też znowu się można przykleić i jest taka bardziej gładka ze zjazdem. I tak prawdę mówiąc, ja też planuję raczej jeździć tędy niż walić przez to, bo po prostu nie ma takiego spadku, nie ma takiego dobicia też w moim przypadku, gdzie ja jadę dużo szybciej i tam po prostu mi się z tego drop robi. A tutaj jak się dobrze człowiek wklei, to jest praktycznie gładziutko. Kolejna sekcja, mamy tutaj takie dwie skałki po sobie i tutaj plan działania jest taki, że pierwszą robimy przy tyczce, bo jest najniższa. No i dawaj Zuzia, i jedziesz, i jedziesz, i jedziesz, jedź, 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 jedź. O, i drugą po przekątnej tak naprawdę. I tutaj wystarczy pozwolić rowerowi zjechać, on się tam generalnie wsunie. Na razie z Zuzią ogólnie walka jest taka, żeby pozwoliła rowerowi jechać, ale generalnie widzę, że rozkręca się z każdą kolejną przeszkodą techniczną, także bardzo mnie to cieszy, bo myślę, że taka wiara w siebie to jest to właśnie. No i też taka kultowa skałka, fajna, bo się robi na ślepo. Tu jest taki przełamanie, grzbiet, na który się wjeżdża tak naprawdę nie widząc, co jest za. No a za jest taki zjeździk, nie jakiś problematyczny, generalnie po prostu trzeba utrzymać linię i tam na końcu jeszcze zjechać z tej skałeczki. Także zobaczymy, jak nam tutaj Zuzia ogarnie temat. Plan działania jest ustalony. Musi się tylko rozpędzić. I dawaj, i dawaj, i rozpęd, szybciej. Dawaj, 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 dawaj. No dobra, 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 jedź, jedź, jedź. O, no a tu jest druga skałka. Ta jest już dużo łatwiejsza niż ta pierwsza. Jest bardzo gładkie przejście przez szczyt. I na końcu jest tylko takie delikatne jeszcze przełamanie, ale to też się de facto zjeżdża, także luzik. Teraz jeszcze rzut z tej strony i dwie naraz atakujemy. Ekstra, dobrze, dobrze. Super, super i dawaj, i od razu ta druga. I środkiem, po prostu środkiem. No, elegancko. I kolejna sekcja z głowy. Swoją drogą, fajna trasa dla żaków, trzeba przyznać, nie? Że takie rzeczy sobie jadą. No i kolejny raz tak naprawdę ten sam motyw, czyli taki zjazd lub drop ze skałki, w zależności od tego, kto jak szybko jedzie. Robi się to dokładnie tak samo. Różnice w wyglądzie są symboliczne, ale sposób działania i jakby technika pokonania elementu jest identyczna, czyli po prostu trzeba to elegancko zjechać, wypuścić rower przed siebie Troszkę się tam na siodełku wiadomo obniżyć, mamy opuszczane sztyce. No i dawaj Zuzia, dawaj, dawaj. I ciach. No. Tu jest też takie specyficzne miejsce pod koniec rundy, które może nie jest jakby technicznie samo w sobie jakoś ciężkie. Tu nie ma korzeni, dropów, niczego, tylko jest po prostu takie przejście przez taki parów, więc tam jest ostry zjeździk, na dole paleta nad strumyczkiem, a tu jest bardzo stromy podjazd. No na kamerze on nie wygląda na taki stromy, ale jest. Więc bardzo istotne miejsce pod kątem czasu i skuteczności, żeby tam zjechać jak najszybciej i dawaj, i dawaj, i bez hamulca, i przez palety. O, dawaj, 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 dawaj. No i już wytargane praktycznie z rozpędu, więc o to chodzi. I na takie miejsce trzeba zwracać uwagę, bo mimo tego, że ono jakby może nie jest trudne samo w sobie, nikt tutaj, nie wiem, nie będzie się zastanawiał i nie sprawi to trudności, ale dużo można zyskać lub dużo można stracić. Tyle prędkości, ile się uda zachować tam i człowiek po prostu nie spanikuje i nie zahamuje. Tyle prędkości dostajemy na tą stromą ściankę. Jak się uda wskoczyć z rozpędu, no to po pierwsze dużo oszczędzamy siły, a po drugie no robimy to dużo, dużo szybciej. Final boss nam został, taki tutaj zjeździk. W sumie to nie wiem do końca nawet, czy on będzie na wyścigu dla żaków. Chyba nie, ale idzie nam tak dobrze, że go zrobimy i tak dla formalności, dla nauki i po prostu, bo możemy. Także uwaga, nadciąga nasza zawodniczka i dawaj, plan działania, tu na kreskę, tak, super i do rynny, i do rynny. Cyk, dobra, zjedź już tam, zjedź już tam. Mogłaś po prostu skręcić, ale przynajmniej wiesz już, że dojedziesz sobie na spokojnie do tego miejsca. No to teraz poprawka, tylko już wiesz, do mety, a nie w krzaki. Tutaj wjeżdżasz, tutaj na kreseczkę, tam zakręcasz i skręcaj, skręcaj. Dobrze, tylko brakło wiary, brakło wiary. Mniej przodu, więcej tyłu i nakręcaj, nakręcaj. Masz to, masz to, masz to, masz to, tak, no. Właśnie tak. Generalnie Zuzia jest przykładem zawodniczki, której wszystko dobrze wychodzi, tylko jej brakuje wiary w siebie. I jak w końcu trochę złapie tej wiary w siebie, to będzie bardzo dobrze. Jeszcze raz dla formalności. Elegancko. I głównie tył hamuje, głównie tył, a przód skręca, tak. No, coś z niej będzie, myślę. <laughs> Jak już wygrywa, a jeszcze się przyspieszy w dół, to już w ogóle. No i teraz pamiętaj o wielkim planie. Tak. No i mamy to. No i tutaj ciśniemy za drzewem. Ten elemencik sobie odpuszczamy, bo po prostu nie ma sensu z tym walczyć i marnować na to energię, stres i tak dalej. Objazdem można przejechać, a ten objazd też nam pozwala fajną tutaj zrobić rzecz. I tutaj właśnie plan działania od prawej, tu się przykleić, tak jest. I tu znowu na lewo i celujesz, tak, tak, ekstra. No, na pewniaka w ogóle. Bez problemu.
Teraz z Zuzią robimy po prostu kółko na raz, takie, żeby to płynnie wszystko spiąć. Na pierwszym po prostu rozkminialiśmy sobie każdą przeszkodę, wszystko obejrzeliśmy, ustaliliśmy plan działania, super, dokładnie tak. I dawaj, i jedź. Fajnie, że Zuzia wszystko pamięta, przynajmniej do tej pory. Lewo, lewo, na maksa lewo, tak, i ściuła. Korzenie nam tu niepotrzebne. No i ta pierwsza trochę tam, wiesz, bardziej środek na lewo, a druga normalnie, o. I atakujemy. Ekstra. Ekstra, dobrze. I dawaj. O, ciach. No i pięknie. O, i ostatnia taka skałka. Pyk. Pokonana fajnie. I tutaj z szerokiej najeżdżasz i skręcasz mocno. Ty, dobra! <laughs> Dobrze! Ty, dobra! <laughs> Kurde, moja linia, o! Tak szczerze, jeżeli jesteś to w stanie powtórzyć, to najlepiej będzie, jeżeli będziesz jeździć właśnie tak. Bo to jest najfajniejsza linia.
Tak jakoś po prostu chyba siłem i...
Tak wyszło. Tutaj w prawo, w prawo. Wiem, że już byś chciała na pełną rundę jechać. I cyk. Tutaj wiesz, jak już cię tam zniesie na środek, to nieważne, to już bardziej jest, się liczy, żeby po prostu się, wiesz, jechać dalej, nie? I jakby ciągnąć ten rower po prostu. Bo te korzonki takie są. Szczególnie na zmęczeniu to i tak się już potem rzadko kiedy trafia idealnie, tylko jakoś tam się jedzie. O i teraz. I dzida już stąd. I przez paletę, tak. Super, super, super. No, także już i tak jest spoko, bo tam zostają ci dosłownie 3 obroty korbą takie, żeby przejść przez ten szczyt. A już i tak dużo robisz z rozpędu, nie?
Także to był materiał bonusowy z Jeleniej Góry. Mogliście zobaczyć, jak Zuzia walczy z trasą i wygrywa z trasą, to najważniejsze. Jak sobie rozkminiliśmy wszystkie przeszkody po kolei, zrobiliśmy potem kółko, generalnie wszystko nam elegancko weszło, więc na dzisiaj wystarczy, nie ma co jeździć. Jutro są jeszcze treningi, także każdy z nas sobie utrwali własne wersje. A z mojej strony powiem, że dla mnie to jest o tyle ciekawe, że inaczej rozkminiam trasę dla siebie, innych linii szukam, innych rozwiązań problemów, a inaczej właśnie dla takiej Zuzi czy innego tak młodego zawodnika, więc to też jest taka fajna gra umysłowa. Jak to zrobić najbardziej efektywnie pod daną osobę, bo nie ma tutaj jednego schematu, który działa na wszystkich. Także Zuzia, jak Ci się dzisiaj podobało?
Super.
Super, dało radę?
Tak.
Nie było takiej tragedii jednak, bo początek był taki mało optymistyczny, przyznaj.
No, Ale potem się udało.
No, także wiara w siebie tutaj generalnie robi cuda i naprawdę trasy są jak zwierzęta, one wyczuwają strach i Zuzia to myślę już po dzisiejszym dniu wie, jak się rozkręciła, to już widzieliście, no chciała na dużą rundę jechać z rozpędu, także następnym razem to i na dużą rundę pojedziemy. No i co, a Zuzia jak widać reprezentuje również bardzo porządny team, czyli Phoenix Cycling. Zobaczymy, co my tu mamy, samochody dostawcze, mamy Inoni, mamy Scotta, no i mamy Blaze Technology and Design. Także cóż no, porządna zawodniczka na treningu. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Cześć!